Witam wszystkich, to w kolejnym odcinku zagrajmy w modyfikację do goticika. No i w dzisiejszym odcinku... <grych> nie niestety, nie jestem w stanie go pokonać. Nie chcę mi się jakoś tak długo kombinować. a pewnie bym kombinował dłużej, dłużej, to pewnie bym go pokonał, bo już tam go potrafiłem zbić do 50% HP, ale po prostu jakoś nie mam cierpliwości do tego tak wyjątkowo. Tam jest w ogóle wilk mm. No nie wiem czy ja będę w stanie go pokonać Chociaż nie no, jak jest jeden wilk to raczej będę w stanie Chodź pani sierwojedzie, no chodź Okej okay. Ten koliber wydaje odgłosy jak Ale ładny, ładnie, ładnie wygląda. To trzeba przyznać bardzo ładny taki ptaszek. Tylko wydaje odgłos jak krwiopicę. To mi tak trochę tak wprowadza w błąd. A... dobra, dzień dobry panie Wilku. Kurde, tylko tam jest ich trochę więcej. dekopany no. Chodź, panie Szurze. Na część punktu doświadczenia muszę nabijać. Okej. Okay. Jeden, drugi. Quick-save. Łach, I teraz wyciągamy Pani ścierwo jadę kurde, te wilki, no najwyżej pociągnij ich tam. A nie wiem, czy mi się uda, uda mi się wbić poziom. Ale i tak ten poziom to będzie za mało. Bo ja bym potrzebował jeszcze jeden poziom, żeby mieć e, nowy Nowy sylwalki, bronię jednoręczną. O, cholera. Nie komentuję nawet, nie wiem W tej modyfikacji mi nie idzie Tak jak w inwazji, naprawdę Hmm Dobra Tutaj wydaje się być jakaś Biaskinia nawet nie to, że mi się wydaje, tutaj jest jakaś jaskinia. Łocziu. Wydaje się tutaj cholernie niebezpiecznie. Ale że jest takie przejście. Wow. Pomysłowość. Ale słyszę zbyt dużo goblinów naraz. No, tutaj jest jeszcze czarny. Nie wiem, nie wiem, po prostu mi się skill włączy w tej modyfikacji. <śm> hmm, albo po prostu nie ma założonej lagi. Albo ta laga była tam zbyt mocna? Nie, nie wiem, no nie wiem. Te polne bestie bym sobie zabił, szczerze. I tego tam szczura jednego, który tam jest. Zawsze to jakieś punkty doświadczenia niby będą. No chodź, chodź panie gnoju. Czemu młoda? Wolałbym normalną polną bestię. Miałbym dwa razy więcej punktów doświadczenia. Okej. Okay. Chodź panie ostatni. Ostatnie polną bestio. W sumie zapomniałem o czymś. Ale to zaraz wam pokażę, o czym zapomniałem. Na pewno mi ktoś zwrócił uwagę wcześniej, że. Tak, mogę sobie żółwaczki zb zbierać z tych polnych bestii. Ajaj. <grystanie> Ej, mi się zdawało, że to była ten. W ogóle kartka w takim miejscu. A nic nie widzę. Jakiś wpis był. Hmm. Nie wiem, Potem po to popytamy. Pewnie coś będzie ciekawego. Jean. Krótki zardzawiały miecz. Mikstura. Pochodnia. Pochodnia. Wow. W ogóle co tutaj, jakieś rzeczy są. Grog. Więcej grogu. Grok! I jeszcze jeden grok. W ogóle tyle alkoholu. <noise> Że w ogóle nikt wcześniej tego nie zauważył i nie, nie wyjął tego. Hmm. Za by się już tym zajęły już dawno. O, grabie. Danke, dass du die Feldräuber auf dem Feld vertrieben hast. Kein Problem. Ach, deshalb hast du eine Pause eingelegt. Hm. Könnte man so sagen. Warum bist du nicht einfach zu den Wachen gegangen? Die Wachen? Von denen würde ich doch dann nur dumme Kommentare ernten und die Viecher wären immer noch da. Die sind die letzten, die ich nach Hilfe fragen würde. Kann ich dir vielleicht sonst irgendwie helfen? Also da du hier nicht auf dem Feld arbeiten wirst, kannst du ja für mich zu Carola gehen und mir ein Wasser holen. Ich verdurste sonst hier noch. Du musst wissen, die Arbeit hier ist verdammt anstrengend. Ich kann dir auch gleich eins von mir geben. Nee, lass mal. Hol mir lieber eins von Carola. Ist jetzt nichts gegen dich, aber sie macht für mich immer noch meine Medizin mit rein. Okay, ich hol dir dein Wasser. Ich danke dir. No, aber, Telekarto, so ich frage mich, ob ich ihn nicht mehr so gut bin, aber dann probieren wir ihn. Caroli, do Caroli. Hm. Womöglich da, da robi ich jakieś Wikibas und womöglich alles. Ich soll Henry sein Wasser bringen. Ja? Du bist ein guter Kerl, dass du ihm ein wenig unter die Arme greifst. Hier hast du es. Einfach so? Du willst keinen Gold sehen? Nein.

Ich sollte mal Piero oder Matteo fragen, ob sie gesehen haben, wo er hin ist. Ah, dann wuchs ja wohl u niego. Hast du Henry gesehen? Ja verdammt! Es ging alles so schnell. Ich wollte helfen, aber. Ganz ruhig. Was ist passiert? Ein Rudel Wölfe hatte sich angeschlichen und ihn angegriffen. Ich habe natürlich sofort meinen Bogen gezogen und sie unter Beschuss genommen, aber zerrten Henry weg. Wo sind Sie hin? Ich äh, weiß nicht. Ich wollte Sie verfolgen, allerdings stürzte ich und äh, verletzte mir den Knöchel. Wie sollte Sachen das sein? Eine der Torwachen ist Ihnen allerdings gefolgt. Ich konnte nur sehen, wie die Wache in Richtung der Höhle da vorne lief. Aber äh, sie ist bisher auch noch nicht zurückgekehrt. Das klingt ja gut. Naja, ich versuche, die Wache mal aufzuspüren. Ula la la la, mamy poziom, jakby nie patrzeć, ale coś mi się widzi, że nie będę w stanie w ogóle pomóc. Tylko wie, a jakie miasto nie mi chodzi? O tą tutaj? Chyba raczej tak, no dobra. Dobra, no to szukamy pana Henrygo. Henry, jesteś tutaj pan? Ja Cię kręcę! Jak ja się wystraszyłem! What the fuck?! Naprawdę się wystraszyłem i dość cholernie, a świeciarki przeszły po plecach! Ura, rany! Jak co jednego, jak co jednego, jak co jednego, jak Nie da rady, po prostu. Hmm... Będziemy tak krążyć... A... Skręcaj tam, skręcaj tam, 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 Może zaraz się rozmyślą... Ach, cholera jasna, no... Chodzi o to, że wam tutaj z... A, A to już jest o niebo lepiej, tak? No chodź, no chodź się gnoje. O właśnie, właśnie, właśnie. O to mi chodziło. Z jednym tam sobie poradzę, ale z dwójką już za cholerę. Okay. No, koniec z tobą bestio! Owieczki ci pouciekały Przykro mi. Jamena to coś tam. Dobra, no, z jednym to chyba sobie raczej już poradzę. Ale ciekawe czy ten Henry przeżyje. Chyba ten strażnik raczej nie. Już tam widziałem, że te bydagi kogoś tam jadły. Ogóle, czy, czy mi się tylko zdaje, czy coś tutaj jest? Słyszę Sierwojada, ale go nie widzę. To jest duch Sierwojada, którego pokonałem wcześniej. <grystanie> Ok. Cholera. Chnoju, czemu się bronisz mieczem? Jak. Chcesz, żebyś się cofał? Jak chcesz, żebyś się cofał? Ten gnój się bije no. Nie widzę po prostu. Po prostu, ale mi się styl namienia, mi się włączył teraz. Okej. Okay. Okej. Okay. Ja cię kręcę, dlaczego mi się to robi czasem. Jak mnie to w za przeproszeniem, że zamiast yy, się cofa się, on się broni mieczem. Okej. Okay. no! No już mały. Zaraz, dobra, zaraz się... No, ostatni raz zrobię to teraz w wizji. Potem... Okej. Okay. Zabiłem tego wilka poza wizją. Wkurzyłem się, naprawdę się wkurzyłem na Ciebie. No i znowu robi to samo. A ta walka mogłaby być bez rady, by się cofał idiota jeden. Mięso kopacza, ciemny grzyb. Strażnik bramy. No, trochę tutaj rzeczy miał przy sobie. Hmm. A ty gdzie jesteś, co? Henry? A ja żyjesz. Henry, da bist du ja. Verdammt, er ist schwer verletzt und braucht sicherlich sofort einen Heiltrank. Ich danke dir, du hast mein Leben gerettet. Ach, das war doch selbstverständlich. Und selbst wenn, hier hast du alles, was ich dir geben kann. Ich stehe tief in deiner Schuld. Danke. Hier hast du auch gleich noch dein Wasser mit der Medizin. <laughs> ah, danke. Das kann ich besonders jetzt gut gebrauchen. Nun gut, ich gehe jetzt erstmal zurück in die Stadt und mache einige Tage Pause. Die Wölfe haben sich ganz schön tief in meinen Arm gebissen. Ja, da bist du dem Tod gerade noch mal von der Schippe gesprungen. Jetzt muss ich sicherlich auch noch zu Camillo, dem alten Hexer, damit er meine Verletzung vollständig auskuriert. Was ist eigentlich mit der Torwache passiert? Er folgte mir und den Wölfen und wollte sie aufhalten. Schließlich ließen sie von mir ab und stürzten sich auf ihn, dieser arme Hund. Vielleicht solltest du Piero davon berichten. Immerhin fährt jetzt eine Wache am Tor. Okay, ich sag ihm Bescheid, wenn ich ihn sehe. Was ist das denn für eine Medizin? Ach, nur für meine alten, müden Knochen, nichts Besonderes. Sie verleiht mir einfach mehr Kraft bei der Arbeit. Klingt gut. Hat Carola davon noch mehr? Sicherlich. Frag sie doch einfach mal danach. Okay, mach ich mal bei Gelegenheit. Was habt ihr eigentlich alle gegen Carmelo? Dieser alte Zause ist ein verdammter Hexer, sag ich dir. Ja? Warum sprichst du so leise? Er könnte uns hören, Mann. Er hat seine Ohren überall. Ah, ja. Auf jeden Fall musst du bei dem aufpassen. Wenn du ihm krumm kommst, verwandelt er dich 0, nichts in ein Schaf. Wenn du Glück hast. Ansonsten musst du dein jämmerliches Dasein als Fleischwanze fristen. Das glaubst du doch selber nicht, oder? Hm, die anderen erzählen das aber und ich habe keine Lust, es darauf anzulegen. Ihr solltet euch vielleicht alle ein wenig beruhigen. Sei bloß nicht so vorlaut. Wenn du deine Wanze bist, werde ich nicht aufpassen, dass ich dich nicht zertrample. Na feine. Bardzo przyjemne Zadanie. Das ist sehr Z tymi wilkami, kurde, naprawdę ciężko. Oh. Szkoda, że nie mogę tam dwójkę zabić, ale z trójką nie, nie dałbym w kompletnie rady. Naprawdę nie dałbym kompletnie rady. A tak to przynajmniej jeszcze jedne, przynajmniej jednego mogę zabić i tam zgarnąć punkty doświadczenia za niego. Owieczki już sobie powróciły na te swoje miejsce. Ich habe Henry gefunden. Henry? Wo war er denn? Er wurde von den Wölfen verschleppt. Was? Warum bin ich immer der, der sowas als letztes mitbekommt? Tja. Ach, halt doch die Klappe. Was ist nun mit Henry? Ich ja, konnte ihn gerade noch, noch retten, bevor er von den Wölfen totgebissen wurde. Gute Arbeit, Mann. Vielleicht solltest du auch mal zu Gerard deswegen gehen. Warum? Naja, er gibt dir für diese Heldentat sicherlich eine Belohnung im Namen der Stadt oder was er dann immer faselt. Ich höre da nie so genau hin. Was ist eigentlich mit der Wache, die Henry retten wollte? Tot. Ich konnte nur noch seinen Leichnam finden. Ach, zum Snapper nochmal. er war immer ein fähiger Mann. Schade um ihn. Ich kannte ihn zwar noch nicht lange, aber. Würdest du für mich zu Gerard gehen und ihm von dem Verlust berichten? Wir brauchen hier am Tor dringend Verstärkung, wenn wir so ein Unglück nicht nochmal erleben wollen. Ja, ich werde Gerard Bescheid geben. Danke. Du hast du was gut bei mir? Was meintest du mit im Namen der Stadt? Naja, das sagt Gerard immer, wenn man etwas für das Allgemeinwohl der Stadt tut. Du hörst sowas wohl öfter? Träumen weiter. Lass dir mal eines gesagt sein. Wache jest der undankbarste i und langweiligste job der Welt. Ja, ale. Być może, ich zupełnie. Gdzie jest robimy sobie zapis. Szczerze powiem wam, że z tych krótszych modyfikacji, tam, ten mod mi się podoba najbardziej. Dobra, to idziemy jeszcze tutaj kolesie i powiemy mu o tym wszystkim. I będziemy kończyć odcinek po malutku. Am Stadthof ein Mann. Was? Warum? Der also, hat versucht, dem Bauern Henry zu helfen, der von Wölfen angegriffen wurde. Dabei wurde die Wache von den Wölfen totgebissen. Verdammt nochmal. Die Sicherheit der Stadt zu gewährleisten, sollten wir tatsächlich die tote Wache ersetzen. Lass mich überlegen, wo ich jemanden abziehen könnte. Hm, ja, das sollte gehen. Ich denke, unten am Hafen können wir auf einen Mann verzichten. Geh für mich zu Webert und teile ihm seine neue Aufgabe zu. Sieh es als Möglichkeit, mein Vertrauen in dich zu stärken.